Bliżej lewej się trzymaj, bliżej lewej, Mer. Jest sam kantem tu.
Bo tamten pasterz mówił, że coś klops tam jest.
Nie wiadomo, nie szło go zrozumieć, coś pokazywał.
To się zagrzebiemy w śnieg. Mamy śnieg w końcu, możemy bałwana lepić.
Tylko teraz już nie ruszę na takim stromym, a mnie baran zatrzymałbym go rozje- musiał rozjechać. No cofnijcie trochę, żebym trochę rozpędu złapał. Trzymajmy tutaj trochę większe odstępy między samochodami, bo, bo już nie może być.